Cześć! Witam w pierwszym osusowym wideoblogu. W tym i kolejnych, nieregularnych programach będziemy rozmawiać o Star Wars, czyli o tym, co tygrysy lubią najbardziej. Będziemy pokazywać fajne rzeczy związane z Gwiezdnymi Wojnami i przede wszystkim będziemy przygotowywać się na premierę epizodu 7, która, przypomnę, będzie miała miejsce w grudniu 2015 roku. Jest więc trochę czasu, aby się przygotować. Ja nazywam się Piotr Wasiak, w Ossusie zarejestrowany jestem pod nickiem Jako i będę prowadził lub współprowadził kolejne programy. Zaczynamy. Dzisiaj chcę porozmawiać na temat gier przenośnych związanych z Gwiezdnymi Wojnami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ich tak naprawdę nie ma. Jedno Angry Birds Star Wars, nawet w dwóch częściach wiosny nie czyni. Lego Star Wars też chyba jest na komórki, ale jest tego mało. Jak na tak gigantyczny świat, jak na dużą liczbę gier na konsole, na komputery, które wyszły związane z Gwiezdnymi Wojnami, kilka gier na komórki to jest naprawdę mało. Ale oczywiście nie zawsze tak było. Od 1990 roku wychodziły gry na urządzenia przenośne związane z Gwiezdnymi Wojnami. Mowa tutaj oczywiście o konsolce Game Boy. Mam tutaj jedną, jest to ostatnia konsolka, jaka wyszła, czyli Game Boy Advanced Micro. Ale od 1990 roku wychodzą na różne wersje Game Boya gry Star Warsowe. Akurat Game Boy Advanced Micro jest o tyle nietypowy, że on nie ma zgodności w dół. Pasują do niego tylko małe kartridże od Game Boy Advanced. Natomiast jeśli kupicie dowolnego Game Boy Advanced większego, on będzie miał tą zgodność w dół zachowaną, w związku z tym wszystkie gry wydane wcześniej będą na niego działać. Będą na nim działać. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak się gra w grę Star Wars Flight of the Falcon. Ona jest dostarczona zresztą jak wszystkie gry z Game Boya na tak zwanym cartridge'u, w Polsce nazywanym, nie wiem dlaczego, dyskietką. I tutaj jest gra, tu jest cartridge, składa się to tak z tyłu. I pokazywać będę nie na żadnym emulatorze, na oryginalnej konsolce i na oryginalnym cartridge'u, po to, żeby jakby oddać to wrażenie, jakie jest z grania w tą grę. Zatem za chwilę jedziemy i pokazujemy.
Jupi! Ulubiony nasz napis. Gra jest trudna i polega, mówiąc w skrócie, na lataniu i strzelaniu sokołem. Jak mi się uda jakiegoś zestrzelić, to po prostu. Chociaż już coś chyba było. Oho, boss fight. I z grubsza biorąc, tak wygląda ta gra. Jak przejdę ten level, to pojawią się następne i następne i następne. Jak widzicie, wideoblog nie ma jeszcze tytułu, ale mam nadzieję, że pomożecie nam ją wymyślić i no, oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować, nie wiem, tam jest subscribe albo tam, no gdzieś jest. W każdym razie zasubskrybujcie, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Dzięki wielkie za uwagę i niech moc będzie z wami.